Witajcie, moi drodzy, dzisiaj mam dla Was pomysł na to, jak za darmo stworzyć coś, co pozwoli Wam pozyskać kontakt do klientów potencjalnie zainteresowanych Waszymi usługami. Zrobimy coś takiego, co nazywa się lead magnet, czyli magnes na właśnie pozyskiwanie tych kontaktów. I polega to na tym, że dajemy klientowi jakąś broszurę informacyjną, jakąś wartość, co może być na stronie internetowej i jakby to jest sytuacja win-win, bo klient ma coś, z czego dowie się czegoś wartościowego za darmo, a wy macie kontakt do klienta, który potencjalnie jest zainteresowany waszą usługą. I na przykład, jeżeli jesteś dietetykiem albo trenerem personalnym, no to robisz, załóżmy, ebooka o tym, nie wiem, jak zrobić zdrowe śniadanie, tak? Krótki ebook na 2-3 strony, albo 5 pomysłów na obiad bez tłuszczu, albo coś w tym stylu, albo nie wiem, najlepsze 10 produktów bezglutenowych. I teraz tak, klient, jeżeli poda swojego maila i wyślecie mu tego PDF-a na maila, no to macie kontakt do kogoś, kto interesuje się już zdrowym stylem życia i jakby łatwiej tej osobie jest sprzedać swoją dietę albo treningi, albo cokolwiek, niż osobie, która się tym nie interesuje. I teraz tak, wszystko można zrobić praktycznie za darmo, bo będziemy do tego potrzebowali tak, dokumentów Google, Canvy, a do dystrybucji tego potrzebna jest jakaś lista mailingowa. Większość firm, tak jak nie wiem, na przykład GetResponse, MailChimp, MailPoet, do 1000 albo 2000 kontaktów w bazie, konto jest darmowe, więc praktycznie wszystko da się zrobić za darmo. Ok, czyli tak, na swoim koncie Google wchodzimy w dokumenty i tworzymy sobie nowy dokument. No i teraz tak, patrzymy, jaki tutaj mamy format. Wchodzimy plik, ustawienia strony. No i mamy tutaj rozmiar A4. Myślę, że rozmiar A4 dla ebooka powinien być ok. I teraz tak, drugą rzeczą, którą potrzebujemy, to jest Canva. Wchodzimy sobie na stronę canva.com. Można stworzyć darmowe konto. Większość fajnych szablonów też powinna być darmowa. Wpisujemy sobie rozmiar niestandardowy.
Wpisujemy te rozmiary, które tam mieliśmy w dokumencie, czyli to było 21 cm na 29,7. OK. Klikamy utwórz nowy projekt. OK. No i otwiera nam się tutaj czysta kartka do edycji. Teraz tak, po lewej stronie mamy szablony. Wpisujemy sobie coś w stylu ebook albo okładki e-booków. Wybieramy sobie któryś z szablonów. Tutaj mi się spodobał akurat ten. No i teraz tak, edytujemy to pod siebie, wpisujemy swój tekst, można wrzucić swoje logo, tak, na którykolwiek, Canva jest bardzo prosta w obsłudze, na którykolwiek element klikniemy, to można sobie tutaj podmieniać kolory, albo jak mamy jakiś swój branding, no to sobie wpisać jakby kod koloru. Można także tutaj jakieś elementy, na przykład to nam się nie podoba, to wyrzucić, jakiś inny element, jakieś inne kształty wkleić, tak samo można przesłać jakieś logo. No i stworzyć sobie tą okładkę na ebooka w taki sposób, w jaki byśmy chcieli, żeby to wyglądało. Ok, no i jak mamy już wybrane i zedytowane to jak byśmy chcieli, tak, no tą okładkę klikamy tutaj pobierz. Myślę, że typ można sobie zostawić tak jak jest, rozmiar wybraliśmy wcześniej. Pobieramy i to, co mamy tutaj, przenosimy do tego dokumentu Google. Ok, no i zdjęcie, które przed chwilą pobrałem, wrzuciłem sobie tutaj do tego dokumentu. Tutaj zrobiły mi się marginesy, więc to by była okładka. No i tutaj dalej oczywiście tekst, jakieś po prostu wartościowe 2-3 strony, zwięźle, rzetelnie na temat i mamy tak naprawdę zrobioną broszurę z e-bookiem.
Ok. No i w którymś z następnych filmów pokażę Wam też, jak na stronie zrobić sobie taki system do obsługi mailingu, żeby to się wysyłało komuś automatycznie, żeby to zbierało adresy mailowe i już żeby bez naszej ingerencji dalej taki ebook pomagał nam zbierać ludzi, którzy są zainteresowani naszą ofertą, dostarczając jednocześnie wartość dla nich. Jeżeli uznajesz, że film Ci się spodobał i jest wartościowy, kliknij proszę łapkę w górę i przycisk subskrypcji. Jest to dla mnie bardzo ważne i bardzo zmotywuje mnie, żeby takie różne tutoriale i filmiki wrzucać częściej. To by było już na tyle z mojej strony na dzisiaj. Życzę Wam miłego dnia i tyle. Do zobaczenia.